Cisowa, aha. Cisowa, ale fanklub Niezdrowice, to jest bardzo ważne. Hilda ciągnie, zobaczymy, jak Hilda poleci. Lecimy dalej na Hilda. I ile mamy to już tych sekund?
Jeszcze pół minuty zostało.
Hilda, jak ci idzie?
Dobrze.
Dobrze, a jakbyś tak chciała jeszcze dojść dalej?
No, jeszcze ja.
Na ręcie je. Hilda, Hilda! Na razie super to idzie. Super to idzie. Adamie, ile jeszcze?
15 sekund.
15 sekund, Hilda. Zostało ci jeszcze 15 sekund. Ty, ale ona już ma przynajmniej z 10 litrów tam, ty. Ty, tam już nie ma wody, ty, ty. Hilda, ile jeszcze?
5, 4, 3, 2, 1 i stop!
Stop, Hilda, koniec. Hilda z Niezdrowic skończyła dojenie. I obejrzymy, ile Hilda naciągnęła. 1200 na razie drugie miejsce, Hilda.